Siemano YouTube, kolejny trening pull, tym razem z innej siłowni, stąd też ćwiczenia będą się nieco różnić. Zaczynam klasycznie od jakiejś wersji przyciągania jednorącz, tym razem padło na wyciąg górny i wykorzystanie ławki jako oparcia. Noga po stronie pracującej z nogą wykroczną, to ona pozwala mi przeciwstawiać się ciężarowi i utrzymać solidną pozycję podczas całej serii. Tułów jest nieco zgięty bocznie w stronę pracującą, ponieważ linka schodzi tutaj nieco do środka, a w ten sposób jestem w stanie utrzymać solidną pozycję i równowagę przez całą serię. Dodatkowo kręgosłup jest nieco zgięty, tak jakbym chciał stworzyć delikatny garb, brzuch jest wtedy spięty, ponieważ mogę wygodnie prowadzić ruch i fajnie zaangażować najszerszy. Wykonuję tutaj dwie serie robocze na każdą stronę. Między jedną serią roboczą na przykładowo lewą stronę wykonuję jeszcze trochę przerwy, około 40 sekund, zanim przejdę do strony drugiej, żeby nie ryzykować tym, że seria zostanie skończona przedwcześnie, bo na przykład nie będę w stanie złapać oddechu. Jest to świetne ćwiczenie na start treningu, ponieważ będzie ruch tutaj ciężki w samej końcówce, a potem przejdziemy do ćwiczeń, które bardziej obciążą sam początek ruchu, ale o tym za chwilę. I kolejne ćwiczenie będzie to bazowe wiosło tego treningu. Jest to T-bar z oparciem. Kadr może niekoniecznie dobry, ale mam nadzieję, że ruch mimo to widać. Pierwszy raz testowo wykonuję tutaj to chwytem wyższym, tym ustawieniem, które faktycznie przypomina literę T, jak T-bar, a nie tym węższym, taką literą V. Wchodzi to nieco w inny rejon pleców, bardziej taka typowa góra, trochę środek. Natomiast ruch właśnie taki schodzący się ze środka do zewnątrz wykorzystam w następnym ćwiczeniu, stąd też padł wybór na właśnie ten wyższy chwyt z nieco szerszym prowadzeniem. Dwie serie robocze tego ćwiczenia, pierwsza cięższa na nieco niższym zakresie powtórzeń i druga teraz już z małym ciężarem na nieco większy zakres powtórzeń. Staram się trzymać nieznaczną pauzę w dole ruchu, żeby każde powtórzenie wyglądało w miarę podobnie, żeby to wszystko było ustandaryzowane. Jest to właściwie bazowe ćwiczenie w każdym treningu pull. W poprzednich filmach było to już omawiane szerzej, także teraz tutaj tylko zostawiam Was z końcówką serii i przechodzimy dalej.
Kolejne wiosło. Tutaj wykorzystujemy fakt, że ramiona maszyny teraz schodzą się do środka, a potem rozchodzą na zewnątrz, przez co możemy dość spory zakres ruchu łopatki uzyskać i fajnie przepracować środek i nieco górnej części grzbietu. Ciężar jest tu dość niewielki. Właściwie jest to moja pierwsza prawdziwa seria na tym hammerze, mimo że dostępny jest już od wielu, wielu lat. To jakoś nie byłem do niego wcześniej przekonany, natomiast teraz po wykonaniu prawdziwej serii przyznaję, że jest on naprawdę dobry. Tutaj druga seria z nieco innej perspektywy, żeby pokazać, jak te barki nieco tutaj idą w przód i potem staram się przyciągać łokcie maksymalnie za siebie do zewnątrz. Jak tutaj spojrzymy na sam chwyt, to nadgarstek jest ustawiony neutralnie względem przedramienia i fakt, że uchwyty są właśnie tak ustawione pod kątem powiedzmy około 45 stopni do samego właściwego ramienia maszyny, to możemy ten ruch sobie komfortowo wykonać. Środek i góra grzbietu, oczywiście tylny akton również tutaj sporo pracy dostanie. Teraz kolej na wyciąg górny. Zostaje tutaj odchylony w tył, żeby linka szła nie tyle do góry, co lekko przede mnie. Nie ma tutaj żadnego konkretnego fokusu, czy to typowo pod najszerszy, czy typowo pod górę pleców. Myślę tutaj tylko o tym, żeby przyciągnąć ciężar, kontrolować jego wypuszczenie do góry, pozwolić na uniesienie się barków, żeby potem to z powrotem wprowadzić płynnie w dół i tyle. Nie każdy ruch, nie każde ćwiczenie pod plecy musi być stricte ukierunkowane na jakąś konkretną część. Warto niekiedy zawrzeć po prostu takie, nazwijmy to bardziej globalne ruchy i wykorzystać po prostu umiejętność samego przyciągania czy też wiosła. I teraz ostatnie ćwiczenie tego treningu, właściwie tej głównej części pleców, jest to wyciąg jednorącz ukierunkowany już bardziej pod najszerszy. Jestem tutaj lekko obrócony w stronę pracującą, żeby najszerszy po tej właśnie stronie bardziej rozciągnąć. Noga po stronie pracującej jest tą nogą, na której się opieram, która pozwala mi utrzymać stabilną pozycję. Druga noga jest właściwie, można powiedzieć, luźno, nie wykorzystuję za bardzo w tym wykonaniu. Wolną ręką staram się tutaj chwytać ławki, żeby nie pozwolić ciężarowi na skręcanie mojego tułowia w drugą stronę. Jedna seria robocza tutaj i przechodzimy teraz do ramion. Będzie to seria rest pause na modlitewniku, to znaczy wykonuję kilka powtórzeń jedną ręką, od razu przechodzę drugiej i powtarzam w kółko, aż już nie mogę wykonać. Tutaj jest to pierwsza seria tego ćwiczenia, gdzie zakres jest dość niski. Generalnie raczej nie polecam wykonywania takich niskich zakresów na modlitewniku. Jednak jestem już na tyle przyzwyczajony do tego ćwiczenia, do tego ruchu, że jestem to w stanie komfortowo wykonać. Natomiast jeśli nie czujesz się pewnie, czujesz być może jakieś bóle w ścięgnach bicepsów, to raczej bym tego nie zalecał.
Całość treningu składała się jeszcze z jednego ćwiczenia na tył barku, jednej serii narciarza na sznurach i drugiego ćwiczenia na biceps. Były to uginania w bramie tyłem plus ćwiczenia na przedramię, ale tego już nie zawierałem. Jeśli chcesz zobaczyć cały trening, jak i więcej relacji z omówieniem, zapraszam na mojego Instagrama. Powinien się teraz pojawić na ekranie. W tym filmie to by było na tyle. Zapraszam do oglądania poprzednich materiałów i widzimy się za tydzień o podobnej porze. Na razie.